Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę was oprowadzał po gospodarstwie, pokażę wam, co my gdzie mamy. Tak ogólnie chciałem wam przedstawić, pokażę, jak się czują kury, gołębie, króliki, także wszystko to, co myślę większość z was pewnie interesuje. Także zaczynajmy. Zacznę może od tej strony bramy i od tej strony całkowicie gospodarstwa. Więc tam bardzo, bardzo daleko za tym polem jest droga, która prowadzi właśnie też w stronę jednej z miejscowości. Na razie jeszcze nie będę jej ujawniał, natomiast możecie mi wierzyć, że jakiś kawałek trzeba tam przejść, żeby do tej drogi dojść. Tu jest oczywiście nasze pole od tamtych drzewek, co widzicie, aż tutaj do tego, co jest zarośnięte. Jeżeli chodzi o to, co my hodujemy, moi drodzy, to tak pokrótce głównie są to warzywa, pietruszka, marchewka, por, seler, ziemniak. Oprócz tego z drugiej strony pola mamy zboża, głównie pszenica i pszenżyto. To jest to, co my mamy dla siebie. Dalej tutaj, moi drodzy, z tej strony mamy taki mini ogródek, mamy jakieś pomidorki, maliny, truskawki i tym podobne rzeczy. Aż tam daleko, daleko do końca. Tutaj leży sobie jakieś drzewo jeszcze na opał, które nie zostało pocięte przez nas. Tu mamy taką drugą bramę, która właśnie wyjeżdża tam na pole. Przejdźmy się dalej. Jak widzicie, ten duży budynek to jest właśnie stodoła, w której często przebywamy. Przejdziemy się kawałek, chcę wam pokazać, co tutaj się znajduje, bo wiem, że jeden z widzów właśnie był ciekawy, więc też wejdziemy oczywiście i to wszystko wam pokażę. Nie jest to żadną tajemnicą, nie ma tu żadnych skarbów. Natomiast są tu takie rzeczy przydatne, myślę, dla większości takich mniejszych rolników. Jak widzicie, sprzęty, tam też kosiarka, tu jakaś przyczepka jest przydatna. Tutaj możecie mi wierzyć na słowo, że aż do samego sufitu leży słoma. Tam jest trochę siana, natomiast obecnie słoma została i wysprzedana, i już trochę jej zużyliśmy, także zostało tylko to tak naprawdę na nasze potrzeby. No tutaj kopaczka do ziemniaków, tam też jest przyczepa duża, tutaj maszynki do pracy, jakieś skrzynki, łubianki i tym podobne rzeczy. Wymieniliśmy ostatnio światło właśnie na takie lepsze, białe, LEDowe najprawdopodobniej to są żarówki, z tego względu, że po prostu dużo lepiej widać niż tamte, które świecą światłem takim pomarańczowym. Co dalej, moi drodzy? Tutaj jeszcze oczywiście, tak jak myślę, większość ludzi, która mieszka na wsi, pali drzewem. I tu jak widzicie, jeszcze trochę tego drzewa zostało. Tu była taka duża kupa, a już zostało to wypalone. Tam jakieś patyczki, tu jakieś większe kawałki. No i tutaj cały stos drzewa. Tak jak to widać na nagraniu. Tu są jeszcze jakieś stare meble, które będziemy musieli pociąć. I tutaj też jak widać, to wszystko w większości jest do pocięcia i do spalenia. To, co tutaj leży, natomiast trzeba znaleźć chwilę czasu, żeby to zrobić. O, tu jak taka propos, taka ciekawostka. Jedna z osób, która się właśnie tym zajmuje, sobie tak fasolkę suszy. O, tutaj na przyczepie oczywiście dla zwierzątek, głównie dla kur zboże.
Tutaj karmidła, tak jak pytaliście, jeden z widzów, gdzie są karmidła, bo na razie nie wystawiacie. Nie wystawiamy, bo kury mają w korytku, wszystko jakoś sobie dają radę, więc tak to wygląda. Tutaj mamy paszę pełnoporcjową, w sumie już nie mamy, tylko zostały jakieś tam wiórki. Nie będę może reklamował, co to za producent, bo rzadko jej używamy, natomiast może reklamy nie będę robił. Tutaj jakaś trocina. Więc tak, pierwsze pomieszczenie za nami, trochę się rozpadało, ale mam nadzieję, że dam radę. Tutaj jak widzicie już właśnie sobie brony leżą. Tutaj też kijki właśnie do wbijania, tak jak pamiętacie, jeszcze jak ciepło było, wbijaliśmy, żeby ogrodzić, żeby żadna zwierzyna nie wchodziła. Tu też było drzewo, już zostało prawie wypalone do końca. Przejdziemy dalej, moi drodzy, zobaczymy, co tutaj mamy. Tu jest takie zamknięcie właśnie, czasami tutaj odseparowywujemy kury, jeżeli coś się tam dzieje. Ewentualnie jak są młode. Kiedyś chcieliśmy tu wszystkie zamknąć, ale po prostu za mało miejsca i by było im ciężko sobie dać radę. Okienko zamknięte, drugie wejście, mogą sobie tędy wchodzić. Tutaj też jeszcze mamy taki kawałek, o, jak widać. Przejdziemy się, bo tu jest właśnie ten moment, nie wiem, czy widzowie kojarzą, starsi pewnie tak, gdzie mamy króliki. Przejdziemy się do królików, chcę wam pokazać. O, tu jest jeden króliczek, zaraz zobaczymy, chodź, na potrzeby filmu się ujawnisz. O, jest króliczek i buraczki, jak widać. No, także duży królik został kupiony przez nas ostatnio, Belk Olbrzym Szary. Już nie pamiętam, ile zapłaciliśmy, natomiast ostatnio był kupowany ze względu na to właśnie, że chcielibyśmy też mieć w przyszłości jeszcze młode. Chociaż już mieliśmy niby nie inwestować w te króliki, bo jest to, powiedzmy sobie szczerze, nieopłacalne. Natomiast muszę wam powiedzieć, tu jest następna klatka, tu też buraki, więc tutaj strzelam, że też królik jest. Jest pewnie z tej strony. Tak, tu jest jeden, już nie będę otwierał. Też taki sam, tylko to akurat samiczka. O, a tu gołąbek jeden. To chyba ten, który został przez nas złapany, również który do nas przyleciał. Opiekujemy się nim, żeby go później wypuścić. Też dostał wody, tam dostał właśnie karmę swoją, no i sobie siedzi. Tu jest też królik. Taki sam, nie wiem, czy to widać w nagraniu, powinno być widać. I tutaj akurat nie ma królika, natomiast był królik, ale <laughs> już królika nie ma. Okej. Jak widzicie, pole na razie leży, jak się coś pojawi, będziemy działać na polu, to pewnie dla Was nagram i Wam przedstawię. To tak, jeżeli chodzi o króliki, na razie są zdrowe, jak widzicie, parę ich jest, pewnie niedługo będą młode, na razie młodych nie ma. Odcinki oczywiście o kurach, bo też pytaliście, się pojawią, o ogrzewaniu kurnika, o dźwiękach, które kury wydają, pojawią się odcinki pewnie na dniach. Kury przyszły za mną, za głosem, już są przyzwyczajone, że jak ktoś ich woła, to znaczy, że coś dostaną jeść. Okej, słuchajcie, idziemy. Idziemy tutaj, kogutek sam, jakaś stara krajzega, wanna, tak jak to na gospodarstwie, nie sprzątaliśmy tego. Idziemy do drugiego pomieszczenia. To pomieszczenie każdy z Was na pewno dobrze zna. Tutaj mamy kurnik. Zapalę może światło na potrzeby filmu właśnie.
Kurki sobie siedzą w kurniku. Z jednej strony mają właśnie wydzielone, z jednej strony są gołębie w większości. Tak jak widzicie, wszystkie przyrządy i wszystko to, co jest potrzebne gołębiom. A tutaj mamy kury. Jaki jest minus gołębi, moi drodzy, taki chyba największy? Zobaczcie, jak tu jest brudno. Wierzcie mi na słowo, że my tu sprzątamy. My tu sprzątamy mniej więcej raz na tydzień, natomiast tu jest bardzo brudno. Gołębi jest dość sporo, ale jakoś sobie radzą. Jest tego wszystkiego trochę dla nich. Tak dzisiaj wam właśnie chcę taki odcinek prezentacyjny zrobić, pokazać. Tam też są takie klatki, one są fajne, bo już nie będę wchodził, ale one są takie przesuwane z jednej strony do drugiej. Fajnie to wygląda właśnie, takie gniazda. No i tutaj oczywiście też. Tam sobie mają poidło jakieś, jak widzicie, karmidło, także mogą sobie jeść i pić. Także tu są takie bardziej rasowe gołębie, a tu są takie gołąbki, które po prostu są, bo są, przyleciały do nas, albo tak się nimi po prostu opiekujemy. Tutaj kury to nie będę wam prezentował, bo jakby większość odcinków właśnie jest o kurach. Trochę jajek naznosiły, więc te jajka niedługo będę musiał siłą rzeczy pozbierać, żeby ich nie korciło do tego, żeby je dziobać. No bo jak wiecie, jest złe i nie powinny tego robić. I to jeżeli chodzi o kury, jeżeli chodzi o gołębie, dokładnie ile sztuk jest nawet nie liczyłem, powiem wam szczerze, pewnie około ogólnie 30, niektóre rasowe, niektóre nierasowe. Czasami puszczamy na loty, wywozimy, to nie są jakieś duże loty, tam 50-60 km od domu. Niektóre wracają, niektóre niestety nie. Natomiast jeżeli chodzi o kurki, obecnie jest około 40 sztuk, trochę powyżej. Głównie rosa, tam widzicie co jakiś czas Sussex się pojawia, czyli Sussex też mamy parę, kurki jarzębate, no i tak w większości chyba. Takie główne ogólnie towarówki. W moim przypadku chodzi o jajka. Też nie kupujemy jakichś kur ozdobnych czy coś, tak jak widzicie. Ok. Tu kiedyś chyba była obora, z tego co pamiętam. Dawno, dawno temu tutaj były i świnie, i krowy. Natomiast teraz zostało to przerobione właśnie na nasze potrzeby, też głównie jako kurnik. O, zobaczcie, ktoś mnie pytał o warzywa. Mamy buraczki. Zgasimy światełko, bo jest w miarę widno. I przejdziemy. Także tutaj trochę zostało to doinwestowane. Tam też została blacha na dach położona. Tutaj zostały drzwi wymienione w tym garażu. No i tutaj oczywiście cały kurnik również. Kurnik wygląda, słuchajcie, wydaje mi się dość, jak na taką małą hodowlę, dość fajnie. Dość fajnie. Mamy blachę, tutaj mamy kurnik właśnie. Woda sobie spływa, wszystko jest na swoim miejscu. Przejdziemy się do następnego pomieszczenia, moi drodzy. Dalej idąc, bardzo fajna, jeszcze wam nie pokazywałem chyba takie okienko. Tu jest sobie, idzie taki sznureczek i tam, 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 tam przy siatce i można po prostu to zamykać. I się otwiera, i się zamyka, jak się ten sznureczek naciąga. Także mega spoko sprawa właśnie wymyślona dla gołębi. Wejdziemy tutaj. Tutaj jest piwnica, gdzie chowamy warzywa. Teraz tych warzyw nie będzie za dużo. Natomiast wejdziemy, chcę wam pokazać. Takie schodki zrobiliśmy, żeby można było zejść.
Głównie będą ziemniaki właśnie tak jak widzicie. Tutaj jakieś słoiki. Tutaj też jakieś słoiki z przetworami, bo jak to wiadomo na wsi przetwory się robi dla siebie. Większość w sklepie się nie kupuje, jakaś marcheweczka jak widzicie. Tutaj ziemniaczki, tutaj buraczki, cebulka. Oczywiście tutaj są jakieś trochę tylko tej cebulki. Tutaj cała skrzynka. Ja myślę, że jeszcze na ten okres zimowy powinno na pewno wystarczyć. I tutaj również mamy ziemniaczki. Trochę ziemniaczków sprzedajemy. Tutaj jest irga, jeżeli ktoś by był ciekawy. Sprzedajemy ziemniaczki. O, tutaj też widzicie warzywa. Z tego względu, że jest ich tyle, że po prostu sami nie zjemy, a oprócz tego, że dajemy kurom, to również i dla siebie mamy i na sprzedaż. Ok. To tak to wygląda, moi drodzy. Idziemy dalej do następnego pomieszczenia jeszcze. Także jak widzicie, dzisiaj taki odcinek. Kury się czują dobrze, gołębie się czują dobrze, nic nie umiera, wszyscy, że tak powiem, żyją, więc myślę, że na plus. Ok, wychodzimy stąd, idziemy dalej. A, jeszcze tam wam nie pokazałem, ale tak jakby wiadomo, taki wychodek, który nie jest używany, teraz tak bardziej pełni funkcję reprezentatywną gospodarstwa. Pół żartem, pół serio. Idziemy dalej. O, tutaj właśnie wiadomo, mieszkanie, no to tutaj nie będę tego fotografował, natomiast to jest takie właśnie starsze mieszkanie. Tutaj właśnie, tak jak już wspomniałem, jakieś tam malinki, pierdoły, oddzielna furtka, żeby można było sobie wyjść i do szamba, i tak na ogródek. Więc fajna, przydatna sprawa. Właśnie w zeszłym roku montowaliśmy, nie wiem, czy nagrywałem wam w końcu odcinek o tym, czy nie. Idziemy dalej, jeszcze dwa pomieszczenia nam zostały. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że oprócz tego pola mamy jeszcze pole w innym miejscu. Postaram się może w tym roku, jak się cieplej zrobi, też o tym nagrać i wtedy wszystko wam pokażę. Wchodzimy do garażu teraz, moi drodzy. A w garażu oczywiście wszystko to, co w sumie jest przydatne. Przepraszam was, niestety tutaj jeszcze nie zamontowaliśmy światła i wszystkiego nie ma. Tu są jakieś oczywiście narzędzia, które są potrzebne, klucze, nie klucze, młotki, pierdoły. Jak widzicie. O, siewnik jest. Tutaj mamy opryskiwacz, traktor, to pewnie pamiętacie z innego odcinka. Traktor oczywiście działa, jeżeli ktoś by był ciekawy. To jakiś kanister z benzyną. No i tam wszystkie sprzęty, już nie będę się przeciskał, ale możecie mi wierzyć, jest tych sprzętów naprawdę sporo. Tu jakieś skrzynki i słychać, jak deszcz pada. Ale to jest fajne, bo tutaj właśnie, jak widzicie, mamy taki dach. Jest wzmocniony, natomiast tam jest blacha. I wydaje mi się, że jak na takie warunki, słuchajcie, że my z tego nie czerpiemy żadnych tam głównych dochodów, to jest to fajnie zrobione. Jakaś kosiarka. Także wychodzimy, moi drodzy, idziemy jeszcze do jednego pomieszczenia. Chciałem wam pokazać jedno pomieszczenie.
Tutaj jest jeszcze jedno pomieszczenie, które już będzie zagospodarowane przeze mnie pewnie na firmę, natomiast to się jeszcze chwilę zejdzie, więc jak tylko będzie zagospodarowane, to pewnie o wszystkim wam opowiem, co planujemy robić, bo też działalność tutaj będę przenosił swoją, zobaczycie, czym się faktycznie zajmuję, na czym się skupiam. Na razie to wygląda tak, jak wygląda. Nie chcę wam tutaj pokazywać, bo no <laughs> nie jest to wysprzątane. Natomiast głównie właśnie są tu słoiki jakieś, tym podobne rzeczy też głównie na przetwory. Wszystko będzie wysprzątane, posprzątane, także jak będzie ogarnięte, to ja wam to wszystko wtedy pokażę. Przedstawię, jak to wygląda i co tu będzie. Fajnie jest zrobione, jeszcze wam pokażę to, ponieważ te drzwi, słuchajcie, tu się otwierają, natomiast jest taki łańcuch, że nawet jak one pojadą, to łańcuch się napina i drzwi nie uciekają dalej. Fajna opcja. Tylko musicie pamiętać, jak jest duży wiatr, z tego względu, że już nam chyba ze dwa albo ze trzy razy właśnie drzwi wyrwało. Tutaj mamy takie zasuwy specjalne, otwierane, zamykane. Nie wiem, czy to będzie widać właśnie na to, żeby otworzyć tą stronę drzwi. Chcieliśmy takie przesuwne zrobić, wiecie, z prawdziwego zdarzenia, jak ludzie sobie na przykład robią do jakichś hal, czy jak na przykład jabłka mają w jakichś przechowalniach, natomiast tutaj nie ma ściany, żeby te drzwi pociągnąć, ale też mi się wydaje, że jest jak najbardziej spoko. Ok, moi drodzy, więc to by było na tyle w odcinku. Mam nadzieję, że wszystko wam przekazałem. Zaczyna padać, także ja się z wami żegnam. Wszystkiego dobrego, jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie, może u was też to tak mniej więcej wygląda, może inaczej. Podzielcie się w komentarzu i do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, cześć.